Szczęśliwi mężowie twoi i szczęśliwi słudzy twoi, którzy stoją przed tobą zawsze, a słuchają mądrości twojej. Tego dnia jaśniej świeciło słońce. Otwierało szeroko swoje złote oko, aby zobaczyć wszystko najdokładniej. Odbijało swój blask na końcach dzid, na lustrach tarcz, na mosiężnych kaskach straży. Podpalało gorące barwy, czerwień i błękit i zieleń szat. Świeciło na nagiej skórze naoliwionych czarnych niewolników. Nikt nie pozostał w domu ani w namiocie. Na wszystkie dachy i tarasy domów wylegli ludzie. Dzieci wspinały się na drzewa, aby lepiej widzieć. Szły wielbłądy krokiem poważnym, kołyszącym, szły objuczone jukami ze skór, niosły dary dla króla Salomona. Stąpał słoń. Przelękły się dzieci. Był jak góra krocząca na swoich szarych nogach podobnych do głazów, a ubrany był w czerwone, złotem lamowane siodła i czapraki. Kroczyli niewolnicy. Jedni byli brązowi jak drzewo hebanu, inni czarni jak nocne, pochmurne niebo. Nadzy lśniący, z przepaskami na biodrach. Inni w szatach gwiaździstych, w turbanach błękitnych, białych i żółtych. Nieśli kosze owoców, dzbany pełne wina, pachnidła w butlach podobnych do brył górskiego kryształu. Wrzask dzieci przywitał klatki pełne małp i koczkodanów przeskakujących po prętach i kołyszących się na długich ogonach. Ale wrzask ten przekrzykiwały kolorowe papugi otwierające potężne dzioby i krzyczące wyuczone słowa: Niech żyje król Salomon! Wrzask dzieci, szczekanie małp, krzyk papug, tupot wielbłądów, słoni i tysiąca nóg pieszych niewolników zlewały się w hałas, od którego starsi osłaniali uszy. Potężny jest król Salomon, mówili do siebie. Sława jego mądrości rozeszła się tak daleko, że znają go na krańcach ziemi. A ile darów, patrzcie, z pewnością niosą złoto i drogie kamienie. Podobno kość słoniową i nieznane drzewo pachnące i nieprzeliczone pachnidła. Srebra już nikt nie liczy w królestwie Salomona, bo jest go wszędzie pełno jak zwykłych kamieni. Mówią mądrzy w Izraelu, że kto ma, temu będzie dodany. Jeśli chodzi o króla Salomona, to święta prawda, co roku królowie przynoszą mu dary. A ile koni ściąga co roku ze wszystkich granic, trudno zliczyć. Czy to prawda, co mówią, że ma w stajniach 40 000 koni? Jeśli nie więcej. A ile wozów i jezdnych? Nie ma drugiego takiego króla. To prawda, rozmówca zniżył głos do szeptu. To wszystko prawda.
Ale też lud dźwiga tęgie jarzmo, podatki, a praca, do której gonią nas batami. Ciszej. Dziś nie wolno o tym mówić. Dziś jest dzień święta. To ona, to ona, słychać zewsząd okrzyki. Królowa Saba, jedzie, jedzie. Ale to jeszcze nie była królowa Saba. Jechały naprzód jej damy, dwórki. Siedziały pod rozłożonymi frędzlistymi baldachimami, aby promień słońca nie skaził ich skóry. Błyskały białkami oczu spod powiek powleczonych srebrem. Czoła malowane we wzory, wargi pokryte karminem, w uszach długie brzęczące kolce. Palce o paznokciach pokrytych emalią, podobnych do drogich kamieni i pereł, trzymały wachlarze z czarnych i białych piór strusich drżących za każdym ruchem. Król Salomon ma 700 żon i 300 innych kobiet do towarzystwa, szepnął znowu jeden z widzów. Dobrze więc, że dostanie jeszcze więcej. Kto ma, będzie mu dodane, dokończył drugi i obaj roześmieli się. Coś w tym jest, rzekł pierwszy, ale oto i ona, królowa Saba. Niech żyje królowa Saba! Krzyczał tłum. A ona siedziała na białym koniu jak mężczyzna. Prędzej można by powiedzieć, że była królem niż królową. Jeśli jej damy były strojne jak papuszki, kolorowe i malowane, sama królowa miała szatę prostą, barwioną tylko szafranem, twarz bez ozdób, jedynie na środku czoła lśnił diament wielki jak księżyc. Jechała wyprostowana, patrząca przed siebie, jakby wszystko naokoło jej nie dotyczyło. Królowa Saba jedzie do króla Salomona i na nim tylko spoczną jej wielkie, czarne oczy. Jednego tylko była ciekawa, czy jest istotnie tak mądry, jak powiadają. Jadąc, wymyślała przeróżne, najtrudniejsze pytania, którymi chciała go zaskoczyć. Zapyta go o morskie głębiny, o szczyty niebios, o góry plujące siarką i ołowiem. Zapyta o lekarstwo na jad węża. O to, czy człowiek mógłby latać jak ptak. Zapyta go, jak rodzą się w ogniu salamandry i jak feniks może powstać z popiołów. Z czego rodzą się roje pszczół, czy z nawozu końskiego, jak powiadają? Ile lat ma świat i jak długo trwało jego stworzenie? O, na to na pewno król Salomon nie znajdzie odpowiedzi.
A to właśnie najbardziej dręczy myśl i duszę Saby, która tym różni się od innych kobiet, że myśli, bada i pyta. Jej ciekawość rzeczy i świata jest niewyczerpana. Oto więc zapyta go przede wszystkim, podprowadzając go pytaniami prostszymi, łatwiejszymi. O to, co dzieje się z duszą człowieka po śmierci, z duszą człowieka, z duszą bydlęcia, czy ginie ona wraz z ciałem, gdzie przebywa, kiedy ciało śpi albo omdlewa. Są czarownicy, co potrafią wywołać duszę zmarłego i przywrócić ją z innego świata. Co na to Salomon? Co jej odpowie? Czy zjawiał się mu kiedyś wielki jego ojciec Dawid? Powtarzała sobie królowa Saba w myśli pytania, którymi zaskoczy Salomona. Ale ciekawa była także, czy to prawda, że jada się u niego tylko na złocie, że usługują mu tysiące niewolników i podczaszych, że nigdzie nie podają potraw tak wyszukanych jak na stole Salomona. A już król Salomon jechał jej naprzeciw. Koń czarny pod królem Salomonem i koń biały królowej zrównały się na drodze. Zszedł król Salomon po karkach klęczących przed nim sług. Zeszła też królowa Saba ze swego białego rumaka. Znieśli ją, ująwszy pod ramiona czarni niewolnicy. Stali teraz przed sobą jak zwykli śmiertelni. Patrzyli ciekawie na siebie. Królowa Saba widziała twarz piękną, chociaż już trochę otyłą, czarne brwi, zielone oczy, wypukłe wargi łakome życia. Król Salomon widział kobietę drobną i kruchą, nieumalowaną i już przez to wzbudzającą ciekawość. Wąskie usta i wielkie czarne oczy jakby wilgotne. Oczy etiopskie. Król Salomon uśmiechnął się i podał rękę Sabie. Uśmiech odmienił jego twarz, było w nim coś dziecięcego. Królowa Saba złożyła małą, delikatną rączkę bez pierścieni w dużej i mocnej męskiej dłoni Salomona. Wiedziała już, że to, co jej opowiadano, było prawdą. Silny uścisk tej dłoni przekazywał jej przeczucie, że wszystko, co mówiono, to tylko drobna część prawdy. Człowiek, który prowadził ją po marmurowych stopniach pałacu, był kimś więcej niż wszyscy mędrcy, jakich lubiła gromadzić wokół siebie. Mędrcy i mędrkowie, wieszcze i szarlatani, wróżbici i czarodzieje, wykładacze snów i wywoływacze zmarłych, to zgraja fałszywych proroków posilających się tłusto przy różnych stołach królewskich i książęcych. Czymże oni byli wobec tego człowieka, który stąpał obok w milczeniu, ponieważ chował słowa na właściwą porę. Cieszyła się, że milczy i cieszyła się, że zaraz, gdy zasiądą naprzeciw siebie, zapyta go. O co najpierw go zapyta? Uśmiechnęły się wąskie wargi królowej Saby. Zwęziły się jej etiopskie oczy. Bardziej niż do uczty przy stole śpieszno jej było do uczty rozmowy z tym człowiekiem, choć nie usłyszała jeszcze jego głosu.